Witam wszystkich na kanale Mariusz Pomóż. Dzisiaj chciałem Wam w 5 punktach wyszczególnić, na co należy zwrócić uwagę przy podłączeniu falownika hybrydowego. Z uwagi na to, że dość często zdarzają się błędy w połączeniach tych falowników, chciałem teraz pokazać, na co należy zwrócić uwagę w szczególności. Pierwszym punktem jest to podłączenie. Ważny jest schemat, który widzicie teraz na ekranie. Na złącza backup nie wolno podawać napięcia. Pamiętajcie, złącze backup służy tylko do podłączenia odbiorników. Wyjście backup jest to tylko wyjście, które zasila odbiorniki. W razie awarii sieci na tym złączu dalej będzie napięcie, ale podawane z baterii oraz PV-ki. Należy też odseparować przewód neutralny N. Przewód neutralny N na backupie to nie może być ten sam przewód neutralny N, co na sieci, czyli ten sam przewód, który jest na złączu grid. Na kolejnym rysunku widzicie podłączenie. Sieć zawsze musi być podłączona w tym miejscu. Nie wolno sieci podłączać z drugiej strony, ponieważ zdarzały się czasami błędy podłączenia sieci do złącza backup, a odbiorów od strony grid. Takie podłączenie może skutkować uszkodzeniem falownika. Punkt drugi. Sprawdzamy wersję oprogramowania. Dość istotną kwestią jest sprawdzenie wersji oprogramowania, ponieważ aktualna wersja oprogramowania zapewnia nam prawidłowe działanie falownika. Oprogramowanie możemy sprawdzić pod linkiem, który pokaże się w opisie odcinka. Możemy również skorzystać z poniższego linku, tu będzie drugi link do Dropboxa, i wykonać aktualizację samodzielnie. Punkt trzeci. Odpowiednie podłączenie przekładników. Jest to punkt, który jest bardzo istotny i który jest dość często w tym punkcie są popełniane błędy. Na poniższym schemacie widzimy prawidłowe podłączenie przekładników. Należy pamiętać, każdy przekładnik ma inny kolor przewodu. Każdy kolor musi odpowiadać odpowiedniej fazie zgodnie ze schematem. Przekładniki muszą być skierowane strzałką w stronę sieci. Jeśli kolejność nie będzie zachowana, będą nieprawidłowe dane w aplikacji oraz falownik nie będzie działał poprawnie. Nie należy odłączać przekładników w czasie, gdy płynie przez nie prąd. Groźba porażenia lub pożaru. Nie odłączać przekładników ani nie zmieniać kolejności przewodów na listwie połączeniowej. Odbiorniki, które mają być na sieci, powinny być podłączone w miejscu, w którym wskazuje strzałka. Oczywiście odbiorniki powinny być odpowiednio zabezpieczone zgodnie z przepisami. W zestawie jest przewód, który łączy przekładniki z falownikiem. Ma długość około 1 metra. Jeśli zachodzi konieczność zastosowania dłuższego przewodu, możemy zastosować przewód kategorii 5, to jest 24 AWG, i wydłużyć do maksymalnie 50 metrów. Pamiętaj, przewód musi być dokładnie zaciśnięty i należy zwrócić uwagę na poprawność połączeń.
Co jeśli wydaje nam się, że przekładniki są poprawnie podłączone, ale są daleko od falownika? Jak możemy mieć 100% pewności, że jest OK? Powinniśmy wykonać pomiar napięcia w kilku miejscach. Na gnieździe grid L1 falownika przykładamy jedną sondę i przy przekładniku z przewodem żółtym, jak najbliżej tego przekładnika, przykładamy drugą sondę miernika. Jeśli napięcie jest równe 0, oznacza to, że jest to ten sam przewód. Jeśli napięcie jest około 400 V, to znaczy, że na odcinku między gniazdem grid falownika oraz przekładnikiem przewody zostały skrzyżowane i zostały zamienione z inną fazą. Na wszelki wypadek jeszcze powinniśmy L1 falownika zmierzyć z N falownika, żeby mieć pewność, że napięcie jest około 230 V. To samo dotyczy drugiej fazy falownika. Na gnieździe grid L2 falownika i przy przekładniku z przewodem zielonym należy zmierzyć napięcie. Jeżeli jest 0, oznacza to, że jest to ten sam przewód. Jeśli jest 400, oznacza to, że przewód został gdzieś po drodze skrzyżowany. Oraz tą samą operację wykonujemy dla fazy trzeciej falownika i przekładnika z przewodem czerwonym. Jeśli jest napięcie 0, to znaczy, że jest to ten sam przewód. Jeśli jest około 400 V, to znaczy, że na odcinku od falownika do przekładnika przewód nam się skrzyżował z inną fazą. Doskonale możemy to zobaczyć na rysunku, który widzicie w danym momencie. Jest jakaś rozdzielnica, są przekładniki, jest gniazdo grid. Nie wiemy, co się dzieje w tej rozdzielnicy i równie dobrze mogą być tam gdzieś przekrzyżowane przewody. I takim przykładem jest rysunek, który teraz wskakuje. Wchodzi nam pierwsza faza do rozdzielnicy i z tej rozdzielnicy już wychodzi jako druga faza. Ale przewód może być taki sam jak na fazie drugiej. I w tym momencie wydaje nam się, że przewód, który był powiedzmy brązowy, za rozdzielnicą będzie przewodem na przykład czarnym bądź szarym. Dlatego jest istotny pomiar napięcia, żeby mieć 100% pewności, że przewody gdzieś nam się po drodze nie skrzyżowały. Punkt czwarty, podłączenie baterii. Tutaj najczęstszymi problemami jest złe podłączenie baterii. To znaczy, gniazdo CAN baterii powinno być podłączone z gniazdem BMS falownika, przewodem, który jest w zestawie. Należy użyć przewodu odpowiedniego. W przypadku Pylontech należy użyć przewodu CAN, ponieważ jest też w zestawie przewód RS. Używamy tylko przewodu CAN. W przypadku Pylontech podłączamy CAN baterii z BMS falownika. Na tym obrazku widzicie BMS Pylontecha. Tak wygląda BMS Dainesa. Podłączamy złącze CAN Dainesa ze złączem BMS falownika. A tak wygląda złącze baterii Solplanet. Złącze to łączymy ze złączem BMS falownika.
W niektórych przypadkach ważna jest też kolejność podłączenia źródeł energii. Jeśli z jakiegoś powodu po uruchomieniu falownika nie będziecie widzieli baterii i bateria będzie wskazywała status pomarańczowy, czyli brak komunikacji z falownikiem, należy wyłączyć falownik, czyli AC i DC falownika, podłączyć sam bank energii, uruchomić bank energii. Po upływie około 30 sekund do minuty należy jeszcze raz przytrzymać przycisk uruchomienia na BMS-ie baterii do czasu, aż falownik podejmie pracę. Jeżeli falownik zacznie pracować na samej baterii, wtedy możemy podnieść zabezpieczenia AC oraz zabezpieczenia backupu oraz podpiąć DC, czyli przekręcić podłącznik DC w pozycję ON i od tego momentu wszystko powinno nam działać poprawnie. Także ważnym jest kolejność podłączenia naszych źródeł energii. W pierwszej kolejności bank, w drugiej AC i backup i w trzeciej DC. Jest to ważne tylko wtedy, kiedy bank energii z jakiegoś powodu nie chce nam podjąć komunikacji z falownikiem. I teraz przejdziemy do punktu piątego. Nie działa mi harmonogram w trybie niestandardowym ustawień baterii. Mamy coś takiego jak tryb niestandardowy. Jeśli mamy problem, tak jak w tym punkcie piątym, czyli z jakiegoś powodu ten harmonogram nam nie działa, należy ustawić minimum jeden przeciwny harmonogram. To znaczy, wejdziemy sobie powiedzmy w harmonogram, wejdziemy sobie powiedzmy w poniedziałek, no i mamy ustawione jakieś harmonogramy ładowania. Oczywiście, jeżeli będziemy mieli dwa ustawione harmonogramy ładowania, żadnego rozładowania, falownik nie będzie nam działał poprawnie. Jeżeli będziemy ustawione mieli trzy ładowania, żadnego rozładowania nie będzie działał nam poprawnie. A jeżeli na przykład ustawimy trzy ładowania i przynajmniej jeden przeciwny harmonogram, czyli przynajmniej jeden rozładowania, wtedy falownik powinien nam działać normalnie. Oczywiście harmonogram rozładowania nie musi być ustawiony na ileś kilowatów, możemy ustawić równie dobrze 0. Ważne jest, żeby został zapisany w danym harmonogramie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że ten materiał przyda Wam się w przyszłości. Dzięki, cześć.